No bo tam jest ten wyciąg.
Ja widzisz, no faktycznie. A rzeczywiście jeździ.
Słucham?
Jeździ.
No jeździ, jeździ. Nie, no tu jest ładny widok. Znaczy trochę go zasłaniają chmury, ale jest ładny.
Tam będzie wyjść.
To wygląda jak najwyższe miejsce, ale tam się nie będę wspinał. Tysiąc trzysta metrów na dachu świata.
No, trzysta sześćdziesiąt dwa.
tysiąc trzysta sześćdziesiąt dwa metry na dachu świata. No, na poddaszu w porównaniu do ośmiotysięczników.
A najwyższy szczyt w Polsce?
Oj, to jest, to jest porządny szlak. Tak powinny wyglądać szlaki. Kamienie. Człowiek sobie może skręcić kostkę co trzy sekundy.
Ej, potem się wygodniej idzie.
Ale tak, potem się wygodniej idzie tak naprawdę. Jak się idzie po takim płaskim, to się idzie po prostu po pochylni. Masz cały czas albo napięte jedne mięśnie, albo napięte inne mięśnie. Zależnie od tego, czy idziesz w górę, czy w dół.
Tutaj też.
Ale tutaj napinasz co chwila inne mięśnie. Bo tu co chwila stawiasz nogę inaczej. Przez co pracują...
Ciekawe, jak sobie poradzą.
Co?
Nie, nie, nie będą tędy szli ci, co w klapeczkach.
Ci co w klapeczkach? Ci co w klapeczkach generalnie się dziwię, że w ogóle, wiesz, chodzą z życiem.
Widziałeś, na Szrenicy byli w, no, w klapkach, nie, ale w sandałach, to prawie to samo.
Ja wiem. Myślę, że to powinni dawać nagrodę Darwina ludziom, którzy wchodzą w klapeczkach na coś takiego i giną na przykład.
Jakoś się nie słyszę, żeby ginęli specjalnie. Masowo.
Powinni, jak te lemingi, chociaż podobno lemingi wcale tego nie robią. Kosodrzewina, kamienie, góry i ciągłe zagrożenie deszczem. Ahoj, przygodo! To jest chodzenie po szlaku.
Dobrze, że w tym roku jesteśmy lepiej przygotowani niż w zeszłym.
Au! No. Tak. Zdecydowanie.
O, ojców nisko, nisko.
Tak, wydawało nam się w Ojcowie, że wszystko będzie tak to niziutko, to żadne góry nie są.
No to tylko jakieś Tatry, trzeba się przygotować.
Właśnie, to nie Tatry, to będzie spoko. Mhm. Mhm. Gupimy. No ale jakoś przeżyliśmy mimo sportowego obuwia. Nie chciało nam się wieść ciężkie glany. Mm.
Na dwa dni tylko.
Tylko na dwa dni. Żeby było śmieszniej, żeby znaleźć tutaj porządny, prawdziwy szlak, musieliśmy zejść ze szlaku. Bo to jest nieznakowany szlak, to jest ścieżka, która łączy dwa fragmenty szlaku, która akurat jest nam na rękę.
Miejmy nadzieję, że się nie zgubimy.
Miejmy nadzieję, że, ręcz, że łączy faktycznie tak jak mapa pokazuje. A nie, że na przykład znowu zabrniemy gdzieś w jakieś pustkowie i zacznie padać deszcz. Tak jak zdarzyło nam, ale wtedy, ale wtedy nie chcieliśmy wcale zejść ze szlaku, wtedy zeszliśmy przypadkiem.
Burza była.
I jeszcze burza była, no. Nie, teraz jest...
Teraz jest za zimno na burzy raczej. Ale generalnie też właśnie jedna z rzeczy, które należy zawsze mieć ze sobą, jak się idzie w góry, kurtka.
Spotka w górach.
Bluza może jeszcze, bluzy też mamy ze sobą, ale jeszcze ich nie założyliśmy, bo jeszcze nie jest tak zimno.
Mamy też płaszczyki.
I płaszczyki przeciwdeszczowe, takie plastikowe też się przydają.
Mamy po prostu wszystko.
Chyba że macie kurtki nie, nieprzemakalne, no.
No ale plecak zmoknie.
Ale wtedy plecak moknie. Haha, wyprzedziłem cię.
Czemu?
Albo tak.
No wiem, zasłaniam szlak.
Nie no, to wiesz, widać jak się po nim idzie. Tak trzeba mieć, bo niestety jak byliśmy jeszcze na dole, to tam było z jakieś dwadzieścia pięć stopni, mam wrażenie, ciepła. Tutaj się nagle zrobiło, no,
Byliśmy wtedy na dole? No ciepło było bardzo.
ciepło było bardzo, naprawdę, upał w ogóle, tam słońca niby dużo nie było, ale i tak. A po prostu weszliśmy tutaj i zaczął padać deszcz, a poza tym jednak ponad pół kilometra wyżej i wieje straszliwie i mam wrażenie, że jest dziesięć stopni mniej.
Wieje strasznie. Tutaj tam nie wieje nawet, ale na Szrenicy strasznie.
No tu nie wieje, bo jesteśmy schowani w krzaczorach, w kosodrzewinie, zwanej fachowo krzaczorami.
W Kosodrzewinie. O nie, moja pani od geografii chciała, by ci pałę wstawiła.
Twoja pani od geografii może mi naskoczyć w tej chwili, ja już dawno edukację skończyłem.
A pani od geografii też.
Myślisz, że pani, pani od geografii już też skończyła swoją edukację?
O, jest na emeryturze.
Gdzieś tam, o właśnie widać trochę, są takie skałki. Nie wiem, czy dobrze widać, ale coś tam widać.
Wcześniej było lepiej widać.
Wcześniej było lepiej widać, mogłem wtedy nagrać. I to się nazywa, jak to się nazywa?
Trzy świnki.
Trzy świnki, właśnie. Jeżeli jesteśmy głupi i się mylimy, to sprawdzimy to na mapie i potem tutaj na filmiku będzie napis, że jesteśmy głupi i że to się nazywa inaczej. O, teraz je widać lepiej. Trochę. Znaczy ja je dobrze widzę, niestety na aparacie widzę, że szału nie ma.
Nie tam kaczka.
Mnie to przypomina absolutnie zupełnie podobne do nikogo to jest.
Jak Messi.
Jak to mówiłaś? <laughs> Jak, tak, jak Messi. Wczoraj oglądaliśmy mecz. Właśnie jest dzisiaj trzydziestego pierwszego lipca. Oglądaliśmy i pokazywałem Dorocie, jak wygląda Messi. Dorota stwierdziła, że jest podobny zupełnie do nikogo i wygląda jak przez okno. Więc owszem, on jest mało charakterystyczny z wyglądu. To prawda, ale ten facet mógł być tajnym agentem. Z jakiegoś powodu został znanym piłkarzem. Zupełnie nie rozumiem, czemu nie, nie obrał kariery agenta.
Uważaj, bo tu mokre kamienie się zdarzają.
O, mokre kamienie. Dobra, skończę tą nudną tyradę w kosodrzewinie. Wyłączam. Udało nam się wyjść z tej ścieżki. I na szlak, tak jak planowaliśmy. Wszystko w porządku. O, tutaj widać też te trzy świnki.
Może spróbuję ustawić na nie ostrość. O, teraz złapałem ostrość. Nie wiem, czy ktoś tu widzi w tym świnki. Ja nie.
Co?
Widzisz w tym świnki?
Teraz to widzę matkę z czworgiem dzieci.
Ech. Są tu takie rozwrzeszczane, ale my zmierzamy już tam. W tamtą stronę. Powinien najpierw dojść zielony. Do, dochodzi zielony szlak z boku dochodzi.
No tutaj mamy zielone. Jesteśmy na zielonym.
Tu dochodzi zielony. No to w takim razie jak ten zielony odbije potem w bok, to my tam skręcamy.
A my zielonym teraz idziemy?
Eee, tak mi się wydaje. Mówisz, żeby się skonsultować z mapą.
No raczej.
Masz, konsultuj się z mapą. Ja będę to uwieczniał.
Mm.
Dół mapy, no. Na dole mapy jest to, czego szukamy.
<laughs>
<laughs> Nie współpracuję, dziadostwo.
No w ogóle jakaś wilgotna jest.
Jesteśmy tu.
Czyli teraz idziemy właściwie czerwonym i zielonym jednocześnie.
Tak, teraz idziemy obydwoma szlakami tu. I potem będziemy wejść na mokrą drogę, której miejmy nadzieję, że to się tak nazywa. Chyba że jeszcze pójdziemy zobaczyć twarożnika. To jest taka dziwna skała, która się buja.
Zobaczymy. Nie, bo to daleko.
Myślisz, że daleko? Znaczy widzę, że pod górę, co jest mało zachęcające. Jak się zboczy troszeczkę, to tu jest granica z Czechami.
E, to pewnie są rogatki.
To są chyba rogatki, no. Przekroczymy sobie teraz granicę. Narodniho Parku, Karkonoski Narodni Park. Czy pewno zupełnie jakoś inaczej się to wymawia, ale...
To, to chyba szy jest z tym daszkiem.
Karkonoszki?
No.
Karkonoszki Narodni Park? Pewno jeszcze jakoś inaczej się to...
To zona Narodniho Parku.
Pewno jeszcze inaczej się to pomyśleć, że ja gdzieś w odległej rodzinie jakichś Czechów podobno mam. Znaczy miałem. Znaczy, że w dalekich przodkach. Martwi są już dawno, ale...
O Jezu, a mój pradziad miał wąsy.
Je, jesteśmy w Czechach. Odwiedziliśmy Czechy przy okazji.
No i trzysta metrów dalej byśmy byli gdzieś tam.
Gdzie?
Jakaś wysoczka Buda czy coś tam takiego.
Wysoczka, a potem jest jakieś schronisko też po, po czeskiej stronie.
A no, no.
Ale nie będziemy tam teraz iść, nie mamy koron czeskich nawet ze sobą, żeby coś tam kupić. Więc wracamy.
Tam pewnie złotówkami można płacić.
Wracamy do Polski. Jest, znowu w Polsce. I idziemy. Idziemy tutaj.
Od razu inne powietrze.
Tak, zupełnie inaczej się oddycha. Jakieś takie czeskie.
Nie to co na obczyźnie.
Nieco na obczyźnie.
Turisto.
Turisto! Poruszaj się wyłącznie po oznakowanych szlakach turystycznych. Hmm, chyba złamaliśmy tą zasadę przez chwilę.
U, rebel.
Rebel. To jest mokra przełęcz?
No chyba tak, no zobacz, no masz napisane na górze.
Patrz, woda stoi. Tutaj.
No.
O, mokra przełęcz, jak sama nazwa wskazuje. Taka ona mokra jak z łódki rzeka.
I świńskie kameny. Świńska kamena. Znaczy takie wyraźne.
O, o, teraz czekaj, teraz trochę chmura przeszła i widać ten twarożnik. To twarożnik jest. Tam jest podobno taka duża skała na samej górze, która ledwo wygląda, jakby na tym leżała i można ją podobno poruszyć, żeby się chybotała i czy coś tam, nie wiem. Ktoś to nazwał, po...
Ale przeczytałeś to na mapie?
tak, ktoś to nazwał podobno twarożnik, dlatego że komuś się skojarzyło, że to wygląda jak twarożek.
Jak wygląda twarożek?
No takie, wiesz, grudki są takie.
No dobra, to każda skała tak wygląda. Zobacz, no tutaj też jest gruz powiedziane.
Twarożnik dwa. Twarożnik the sequel.
<laughs> Może prequel.
Wiesz co, ludzie, którzy nazywali tam trzy świnki, kurna, twarożnik.
Ale twarożnik to już jest totalnie, no powiedzmy jeszcze trzy świnki, no to...
No nie wiem, dla mnie też to jest naciągane mocno.
Tak jak kurna całe skalne miasto. Adrszpach.
Tak, tam też pełno było rzeczy, które miały coś przypominać.
Chociaż tam niektóre, ale tam niektóre rzeczy przypominały rzeczywiście.
No jak się, jak już się naprowadzili i powiedzieli, ej, to jest coś tam, to ty wtedy, ej, faktycznie.